Then, the next day, it was closed down, abandoned and boarded up.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony John Garett, a to kolejny materiał z gry NecroVisioN Lost Company. I nie zamierzam się tam wracać, ponieważ uświadomiłem sobie, że straciłbym za dużo czasu, a nie mam tego czasu.
And it was that very night that I awoke and saw the lights, and I followed. They led me to the mine, to the second entrance, a safety tunnel they built all those years ago.
A ponadto jaskinie to jest już ten poziom gry, gdzie ja się gubię i nie potrafię wracać i odszukiwać zagubionych rzeczy, więc jeśli tam były jakieś wampirze artefakty, to niech sobie zostaną, ja ich nie potrzebuję, jestem potężny już bez nich.
I knew very well
Mam kombo na poziomie 20, co jest równoznaczne z mam kombo na poziomie wystarczającym dla mnie.
and
Sali wyzwań już więcej nie ma, więc chyba prujemy do końca gry, tak mi się wydaje.
the further I descended, the results I saw the air.
Jeśli coś pominąłem, to przepraszam, jeśli kogoś rozczarowałem, to trudno.
People from the Burg have always been terrified of such things.
No. I tyle.
They call them kobolds, mischievous sprites, and those who follow the lights never come back.
No dobrze, koboldy, nie koboldy, geomanty, nie geomanty.
When I reached the center, I was overwhelmed by what I saw.
Chodźcie tu. Właśnie, gdzie są moi ziomeczkowie? Wy mi nie powinniście pomagać z tymi demonami, czy coś?
It was clear that here existed
Chyba że oni się tak zbagują, no to ja wtedy też nie chciałbym pomocy, bo to jest zbyt spooky na tych dla mnie.
and the quality of their engineering.
O, ja już wypuszczam czachy, jestem na tak wysokim poziomie combo.
How have they managed to construct such things? As I write, I have yet to encounter any of these people.
No to mam dziwne wrażenie, że w tym momencie jestem już nie do zabicia, bo później będę miał już tą lodową aurę dookoła siebie.
I thought I heard something, but when I turned around, there was nothing there.
Ale chyba niestety mam za niski poziom combo, co najwyżej mogę 10 tysięcy czaszek wypuszczać z siebie.
I ate my bread yesterday. Water is also hard to find, but I've managed to drink a little from the rocks.
No, brakuje mi jeszcze trochę do tego poziomu furii.
That will have to do for now.
A ze mnie to furiat jest niezły, nie powiem.
I suspect no one knows I'm here, but my intuition tells me that soon enough I will encounter someone or something.
Dobra, co ja w ogóle mam tu zrobić? Ktoś mi powie? Czy ja cały czas mam tylko eksterminować? Jeśli mam robić to, co robię, to spoko. Ale mam dziwne wrażenie, że moi kretoludzie się gdzieś zgubili.
I will write more tomorrow. Adolf Ziegler, first explorer of the Kobold world.
Aha, ich nie ma. Furia razy 20, jakieś czaszki sobie latają. No spoko. Standardowo. Najpotężniejsza ręka cienia to wcale nie ręka z ogniem. To jest ręka z lodem. Gdzie możesz praktycznie jednym kombą robić sobie czaszkę za czaszką. O nie, to są te tipoizujące cwele. Nie ma opcji, nie ma nawet ten. To ja wam nie pozwolę istnieć. Dobra, czy już mogę iść dalej? Bo chyba zrobiłem swoje, prawda? Nie powiecie mi, że nie. Dokładnie! Czemu nie mówiliście wcześniej, jak byłem pod tymi drzwiami? Nieładnie. No. Niech ktoś jeszcze podejdzie, żeby sobie przedłużyć combo. Dzięki. Bo już tu dalej nie będzie walki. O, co? Ale was...
Tak. Dokładnie tak. Tak. Yes. Weźcie sobie amunicję czy coś, list.
January 1898, after a great dream.
Dobrze, miałeś wielkie sny, wielkie nadzieje.
When I woke, everything suddenly seemed much clearer.
Wielka walka z bossem, pamiętam tę arenę, Darek i Goliat. To był dobry odcinek.
God does indeed have a plan.
To nie była ta arena swoją drogą.
I must redeem these poor souls from the deep.
Chyba. Nie wiem już.
My dream was about the sun. At some point in the past, the old people chose to disobey God's rules.
Co tu się dzieje?
For their sins, he banished them to the deep.
Halo. Zachowajcie chłód, a będzie wszystko dobrze.
They placed the symbol of the sun on their walls to remind themselves of their past.
A wbiję wysokie kombo i was zabiję. A wy mi przyszliście pomóc, czy wy się tam gdzieś zgubiliście znowu?
Very sad.
Bo nie widzę was, koledzy.
I see the same
To się nazywa prawdziwi... Nie, no, przyjaciół poznaje się w biedzie, a teraz powiem, że jest całkiem biednie.
as old
Pod względem tego, że ich tu nie ma.
full with sadness and anger. I will help them, of course.
Dobra, gdzie mam ten mój roztapiacz? To było śmiesznie.
Make them understand.
Albo dobra.
Arnulf Ziegler, first and last savior.
Auć. Piekielnik? Przecież był... Co?
If I kill him, will I die?
Nie wiem. Najważniejsze to trzymać combo, trzymać combo. Ja wtedy jestem potężny. Tym potężnym nekromantą. Trzymaj combo i będzie spoko. No co jest? Trzymaj combo! Coś się popsuło. No i zaraz stracę combo i zdechnę. I tyle będzie z moich starań. Ale bez sens. Jestem wypruty z całego mojego... A, no to super, nie, no to sprawiedliwa walka. To było głupie ze względu na to, że po pierwsze miałem tak potężne kombo, że zjadałem cały świat, a później gościu, który był zamrożony i był przeze mnie kopany, postanowił nie reagować. A na samym końcu, jak już umierał, dostałem tylko połowę combo, czyli informację o tym, że idę w dobrym kierunku, czyli zamrożenie. Tak jak jest Brutal Willis, który można później przerobić w coś, jak się strzela z pistoletu. Jakby ktoś nie wiedział. Dobra, na drugą stronę tylko po list idziemy i uciekamy.
January 1898, after a great dream.
Dobra, chodźcie w January, zobaczymy, czy umiecie wejść na arenę, czy coś się wam psuje w mózgach.
When I woke, everything suddenly seemed much clearer. God does indeed have a plan for me. I must redeem these poor souls from the deep.
Aha. Nie powinno tak wyglądać moim zdaniem.
My dream
Nie, ja sobie ich tutaj wcisnę, nie ma opcji. Ja ich wepchnę do środka, a nie będę walczył sam. No chyba że oni się despawnią po zamknięciu drzwi, wtedy odkryjemy kolejny ciekawy sekret na temat gry. To po to dajecie mi sojuszników? To jest jakaś kpina. Ja znowu będę musiał iść czytać ten list, o nie. Najgorzej.
Was virtually empty. Only a hand.
O nie, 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 nie. Miejsce, gdzie zaczynałem odcinek. No chyba was coś boli. Głupi nie jestem. Znaczy jestem, bo wczytałem zły save, ale nie jestem aż tak głupi, żeby powtarzać tę całą sekwencję. To już tak trochę zajęło. A przez to moje odcinki z NecroVisioN będą składały się z ekranów ładowania. Czy coś. Nie wiem. Więcej drutów kolczastych. O, dokładnie. Może któryś z was chce.
January 1898, after a great dream.
Ja mogę wskrzeszać, zapomniałem. A nie, nie ma zombiaków, które mógłbym wskrzeszać ręką cienia, ale...
When I awoke, everything suddenly seemed much close of their past. It's all so very sad. Hell, it seems, is not full of fire, as old Roth told us. It's made up of caves filled with sadness and anger.
No co wy, no nie gadajcie, że was tutaj się nie da wsadzić. Da się na pewno, widzicie?
I will help them, of course. <laughs> Make them understand.
Dobrze, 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 idealnie.
Arnulf Ziegler, first and last savior of the kobold race.
Tak, tak, ty to jesteś naprawdę bohaterem rasy koboldów, rasy gównoldów chyba. Idealnie, patrzcie państwo. Tak się robi w tej grze. Żeby was drzwi nie przytrzasnęły, bo będzie lipa. Ha, ha, ha! I kto teraz będzie walczył z bossem? Ja czy oni? No chodźcie. No co, wam się AI wyłączyło? No nie róbcie sobie jaj. Aha. To super. To mój plan. Tak dobry. Dla ciebie wziąłbym się za siebie, John Garett. No ale próbowałem. Widzieliście, to była część planu, który nie wyszedł troszkę. Tak bywa, no. Nie można mieć wszystkiego. Ale można mieć za to wysoki licznik combo, jak się postaram. Gdybym mógł, to bym go wskrzesił. Ale nie mogę. A, on już nie żyje, nie? No tu. No trudno. O, a ja wypuszczam już te swoje zajebiste czachy, więc już jest idealnie. O nie, o nie, o nie, dobra.
If I... Will I die?
Aha. Nie wiem. Dobra, udało mi się utrzymać combo, jest super. Ja się nawet nie skupiam na walce z bossem, ja się skupiam na trzymaniu combo. Czy muszę do niego strzelać? Pewnie muszę.
No.
I'm not dying. I'm freeing myself from the... Yes! Die and set me
To było łatwe. Wow, to było dziwne. Aż się zaczął unosić.
So untouched. My soul has departed. Nothing can stop me.
Aha, czyli zniszczyłem swoją duszę. Teraz jestem tylko...
Now they'll pay the price. I'll make them suffer. I'll rule them for eternity. Now, only one task remains. Where is this cursed golem?
Wkurzyłeś golema. Kurczę, moja dusza mogła wygrać, ale byłem głupi. I zgubiłem jeden wampirzy artefakt, nie obchodzi mnie to. Ha, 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 ha. Tak, uwaga, bo po ten jeden artefakt będę leciał, no trudno. Otchłań. Rozdział 10.
The journey to this store is last chapter was inevitable.
Otchłań, nie masz jednego wampirzego artefaktu, Garecik.
Fueled by the passion to make a change, to free the demons.
Sami tego szukajcie, jakby to jeszcze nie było tak pogmatwane.
I give the same dream to all who come after me. They'll want to destroy me, to make me pay for what I have done.
A ja narzekałem na ten level, co się jeździło czołgiem z szukaniem artefaktów.
But it's not that easy.
Ten kropka 5.
Not now.
Wow.
Now I am.
Wow, to było głupie z mojej strony. Zabij golema, miejsce... Zaraz, to jest walka z bossem? Ja już kończę grę? Ile mam na nagraniu? 10 minut. Dobra, w 10 minut go chyba zabiję, co? Nie wiem. Dobra, z czego mam do ciebie strzelać? Sygnałówki. <gasps> Pajączki! Dobrze was widzieć. Znaczy w sumie nie, ale... Wiem, że wy byliście... Hej, no co jest? Z czego ty jesteś zrobiony? Z kamienia? Twoi kumple zdychają na dwa strzały, podczas gdy ty się... Nie dasz zabić na dwa strzały? Co? O, siema, no. Potrójne walnięcie? Nie działa na was. Działa. Wow, jestem... What? Puszczaj, gościu, co ty robisz? Jak ty mnie w ogóle tak wytrzasnąłeś z miejsca, gdzie się chowałem? Dobra. Wampirze bronie to jedno, ale ludzkie bronie to dwa. Chyba jesteś głupi, jeśli myślisz, że mnie tak złapiesz, typie. To ci zrobimy kombajn i poczujesz. Dobra, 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 spoko. Aha, to... Generator? Co? Tak, dokładnie, to chciałem zrobić. Ale dobra, teraz jak już jest taka walka z dużą ilością demonów, to czemu mam tylko podstawową rękę, tak? Nie powinienem być jakiś bardziej dookokszony, czy coś? No dobra, spoko, nie, to nie. Łaski bez, sam sobie poradzę. Tylko nabiję sobie combo, zaczną latać czaszki i ja wtedy nie będę potrzebował kul ognistych. Będę miał coś o wiele potężniejszego.
Tylko jeszcze trochę. Furia już coraz większa. Dobra ta gra, podoba mi się. Walka z golemem jest, nie wiem, interesująca, bo parę razy mógł mnie złapać i nie pamiętam, żeby diabeł był w stanie to zrobić. Pamiętam, że diabeł był akurat piczką, jeśli o to chodzi. Dobra, coraz wyższy poziom furii. Co teraz moje kule ognia pewnie są jakieś super potężne, czy coś tam, nie wiem. Dobra, jak najbardziej poproszę o wzmocnienie mnie. Jeszcze. Nie ma tu już więcej przeciwników? No co ty? Jaja sobie robisz. O, widzisz, są. I czaszka. I kolejna. Dobrze was widzieć, naprawdę. Tylko skupcie się na bossie, czaszeczki, jak możecie. Na tym wielkim mecha grolemie 13. Finałowy Grolem 13? Czy to jest dobra nazwa dla odcinka? Może być finałowy Grolem 13 w sumie. Wow, ale mam potężne ręce. Co jest? Silnie potężny, opętany przez demony John Garett wywołuje demony. Z drugiej strony. Jestem przerażony. Mateusz, kolejną wajchę... Co ty mi tu wysyłasz, gościu? Dobra. Gdzie są jacyś zwykli przeciwnicy? Czuły punkt? To jest jedyna opcja? Traf? No traf! Zdech! Rakietowy chłopak mnie uratował, nie uratował mnie, prawda? Nie udało się. Czy udało się, czy nie? Nie wiem. Już nie wiem. Chyba, że się udało, nie wiem. Nie, furia bardzo szybko schodzi, nie udało się, przegrałem. Ten jeden... Tą walkę, to co miałem zrobić. A teraz przegrałem kompletnie, bo umarłem. What? What? To nieźle. Chciałem go zabić swoim własnym combo. Po to je zbierałem. Ale najwidoczniej oni chcą, żebym to zabił schematycznie, używając tych główien. Znaczy tych śmiesznych tych, no. Tych główien. To bardzo mądrze opisałem to, co miałem na myśli. Rakietowy boy. Racket boy. No chodź tu. Nie można cię trafić, bo się telepiesz, gówniaku. Marnuję amunicję. Dobra, ja to miałem wciskać. Raz. Co ja tak będę musiał za każdym razem to robić? Nie wiem. Poodpalam wszystkie chociaż.
A co ja robię? Granatniki sobie wzmacniam, czy łapę? Czy pociski, które nie trafiają? Jak liczyć trajektorię mi powiedzcie. Dobra, jeszcze więcej. Idę sobie na środek, bo tu jest adrenalina. Mam adrenalinę, rzuciłem coś ręką, nie wiem, co zrobiłem. Aha, umieram, to fajnie. Zmień tą rękę na tą lodową, gościu, nie tą. Na tą, która coś umie. Ej, no wszyscy tu poumieraliście, no ludzie. Znaczy demony. No niezła próba. Ej, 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 ja nie chcę umierać, dajcie mi żyć. Dajcie mi życie skąd wziąć. Panie duży golemie, możesz się odpieprzyć? Mam tu masę rzeczy do zrobienia. Tam jest jeszcze chyba jeden generator. Tu jest jeszcze jeden generator. No dobra, to ja sobie pobiegam. Musimy zwiedzać. O, i mam życie. Nie wiem, czy o to chodzi, ale coś tam się dzieje. Przyjmijmy, że o to chodzi. Dobra, będę miał teraz chyba na strzał ręką. Dobra, to chyba wszycho. Wow, ale jestem potężny. I co, ja mam tak za każdym razem robić? O Jezu. Ale bez sens. I on teraz cały czas mi będzie gonił. Ja nie będę w stanie go czuło punktować, bo on nie ma jaj. Nie masz jaj, frajerze. Rozumiesz to, co powiedziałem? Dobra, zdech. No jak walka z bossem. No niby fajny mechanizm, fajny. No, użyj. Że ładuje tam jakiegoś astralnego golema, czy inne gówno. Ale wolałem się na swoim combo dowalić, żeby być potężnym. Pistolet sygnałowy odblokowałem i z niego nie korzystałem. Taka jego użyteczność. Dobra, lodowa ręka. Na lodowej ręce trzeba robić kombosy, bo inaczej to jest lipa. Przeładuj sobie na spokojnie. Tego frajera też spowolnić można. Niedużo, bo niedużo. Nie tak jak innych. Dobra, zdech. Super. Daj mi chwilę na przeładowanie, co gościu? Dzięki. No. I zaraz zaczniemy rundę drugą, gdzie ja się skupiam na tym, co lubię. A nie na jakichś dyrdymałach. Elo. Ice cold. Chłodny księciunio.
Nie, tego to ja nie zamrożę raczej. To się raczej nie zamrozi, ale nie wiem dlaczego. Czy wiem dlaczego. Dobra. O, trochę cię coś przymroziło, złamasie, hehe, hehe. Dużej ilości naraz chłodu. Dobra, ej, kombo muszę kontynuować, no. Właśnie, ja miałem z tym się gościem bić, nie? Dobra, to ja mam tutaj tą moją łapę, boom, super strzał w ciebie robię. To nie był pewnie naładowany z wszystkich generatorów i dlatego wyszło tak słabo. No i straciłem combo, super. Teraz jak się pojawi tamten duży frajer, to mam problem. Dobra, generator, frajdy. Mateusz. Przełóż. No pewnie jeszcze jeden strzał i gościa nie ma. Próbuj... On to kopie, co? Dobra, odpalę sobie slow-mo. Będę szybko biegał. Jakieś latające petoperze jeszcze zostawił, no co za... Nie mam amunicji w tym, oj, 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 mam strzelbę. Wampirzą nawet. Wolę tą ludzką, ale... Ale no cóż. Z tą mogę chociaż łazić z łapą. Ale właśnie, nie mam combo na strzelbie, co za bezsens. O co chodzi z tym krzesłem? Co to za bezsens? Powinienem wziąć miotacz ognia. Czy ty mnie depczesz? Czy ty mnie nie szanujesz właśnie w tym momencie? Czy ty mnie oplułeś? Masz. Na kolana! I 50 pompek! A teraz wsiadaj do niego i go steruj. Mechaniczny strażnik.
At last, the artifact is mine. Its power courses through me. I feel it commanding me. And now that I know what to do, I will not hesitate. Only I know how to use this power. The demons are winning this war, and not a single human or vampire can survive without me. I must create a new army, an army of the undead. Warriors without doubts, without mercy, without fear. There can be only one ruler of the darkness.
No nieźle.
Now is my time!
No nieźle. Zimmerman postradał zmysły. Nie warto było. To było całe NecroVisioN Lost Company, po co zbierałem te wampirze artefakty? Miałem prawie 100%, bo zapomniałem o jakimś jednym, który gdzieś się zgubił.
Dobra gierka, dziwnie krótka, za mało ręki cienia. Znaczy mi się bardziej podoba to takie pierwszowojenne strzelanie w okopach i tak dalej, nie ukrywając. Nie wiem, nazwijcie mnie głupim lub dziwnym. Ale z drugiej strony, mówiąc, że było mało ręki cienia, to było tutaj za to dużo latania samolotem, używaniem czołgów i tego typu rzeczy, więc jakby zamienić te wampirze rzeczy na te pierwszowojenne części, takie to było w sumie porównywalnie. Co więcej, nie wiem, czy na tą muzykę są copyrighty, więc ją wyłączę. Sorki twórcy. Chcieliście się pochwalić. Prequel. No nie był zły. Aha. No to straciłem gdzieś dwa artefakty ogólnie. No to mamy tak z 95% w takim wypadku wszystkiego. Ale wyzwania specjalne są odbębnione, są zrobione. Ja mam w końcu nagraną tą serię i mogę z dumą powiedzieć, że nie ma powrotu nekromanty? Serio? Wow, to trochę szkoda. Znaczy można sobie rozpocząć grę i wpisać NVNSH, żeby dostać całą łapę cienia. Jedyna rzecz, do której mogę się przyczepić, to to, że zostały tam nam te ręce cienia tak dane pod sam koniec i nie rozwinęliśmy ich pełnego potencjału. Ja rozumiem, że Zimmerman co dopiero był nekromantą i tego nie miał. I w sumie no to z czasem się powinno odblokowywać, ale ten czas ekspozycji tutaj, zanim on stał się władcą nieumarłych i mógł wskrzeszać, to no jednak no nie. No nie wiem, jakbym miał oceniać, to powiedziałbym, że ta gra w skali od NecroVisioN do NecroVisioN Lost Company jest takie NecroVisioN i 7. Bo nie jest to taka pełnoprawna Lost Company osobna gra, bo była zauważalnie krótsza w moim odczuciu. Miała mniej wyzwań, ale były bardziej zróżnicowane, co też na plus, a nie na przykład zabij wszystkich saperką, zabij wszystkich tym, tylko na przykład tutaj sobie frajerzy latali, strzelaj do nich z działek, tutaj masa nowych przeciwników, co też w ogóle na plus, wow. Ale gierka była krótka, warta swoich pieniędzy jak najbardziej. Nawet na Steamie jest do kupienia, tylko musicie spolszczenie sobie tam z poradnika Steamowego ogarnąć. I co jeszcze mogę powiedzieć? Że ja jestem akurat fanem tej gry, więc pewnie patrzę przez jakiś dziwny pryzmat, bo mam sentyment. I podobały mi się gry typu właśnie Painkiller, więc to też pewnie swoją drogą. A poza tym polskie studio, więc wiecie, takie wspieranie naszych. No gra była spoko, no co wam mogę powiedzieć. No ja jestem zadowolony, ja jestem John Garett. Zajęło mi to 5 godzin niecałe. Przeszedłem wszystkie, no na pewno 7 tylko, pozdro, jak przeszedłem całą resztę. Ale 7 wyzwań. 20 poziom furii, 19 listów, tajemnych miejsc tyle, liczba oddanych strzałów, ataków wręcz, wykonane combo. No spoko. Na przykład taki default zrobił nic i miał tylko jeden poziom furii. Więc ja jestem o wiele lepszy. Widzicie, jaka jest różnica między Johnem Garettem? Najgorsze jest to, że default dance'a nie da się usunąć. Ty, ty, ty. No.
To co? Ja sobie zapiszę. Hehe, nie zapiszę sobie. No, więc ja jestem zadowolony. Fajny pomysł z umieszczeniem Patona, z tą całą kooperacją, z tym, że było tylu właśnie jakichś sojuszników, a nie, że idziemy sami przez to, a jak się pojawi jakiś sojusznik, to od razu odcinam łeb, tylko oni też coś próbowali robić. Więc moim zdaniem git. Ale czy finałowy boss był lepszy od szatana? No nie wiem. Miał na siebie unikalną mechanikę, co skracało ten taki niepotrzebny grind zbijania paska w dół. Ale z szatanem to były różne teleportacje, segmenty i różne zakończenia. A to wiadomo, że prequel musiał mieć tylko jedno zakończenie. No nieważne, ja tam jestem zadowolony. Mam nadzieję, że wam się podobało oglądanie tej serii tak jak mi nagrywanie jej. I teraz, w końcu, mogę odinstalować tę grę. Nie żeby coś, ale ona kisiła się na moim dysku bardzo, bardzo długo i to przyjemne, że w końcu mogę sobie zrobić miejsce na inne gry. I zamknąć już pewien rozdział w życiu związany z NecroVisioN, bo raczej trzeciej części nie wydadzą.
A jeśli ją wydacie, to sprawdźcie, żeby chociaż nie miała tyle błędów.
Dzięki za oglądanie i bywajcie!